Cześć kochani, już miałam wychodzić z domu, a podjechał kurier. Zamówiłam sobie z CeraVe, um, już Wam pokazuję co. Z racji, że dobrze mi się sprawdza i mnie nie uczula, to zamówiłam sobie inne kosmetyki z tej firmy. Kurczę, ale fajnie się złożyło, bo już miałam wyjeżdżać na zajęcia. A tu proszę bardzo, podjeżdża kurier, szybka akcja. Powiem Wam, że byłam na basenie wczoraj i znowu to samo. Smeranie, uczulenie, wszystko to powoduje basen. Już nie wspomnę o tym, kochani, że wchodzę pod y, prysznic, ustawiłam oczywiście na ciepłą wodę, zimna leci. Wchodzę na basen, zimna woda w basenie. Wychodzę, chcę spłukać szampon, to samo. Ja nie wiem dlaczego, ja rozumiem oszczędności, ale przecież można na przykład więcej zapłacić, prawda, za karnet na basen, albo mogą podwyższyć cenę niż po prostu tak robić, bo, bo kurde, no tak nie powinno być, że jest zimna woda. Nie wiem, na Czarnieckiej Górze nie ma takich cudów. Szkoda, że ta Czarniecka Góra nie jest bliżej, bo szczerze mówiąc jeździłabym na Czarniecką Górę, a tak to to po prostu <clears throat> nie będę chodziła na basen w Końskich i tyle. Dobra, już Wam pokazuję, co zamówiłam. O, zamówiłam sobie krem pod oczy. Sobie go wypróbuję na pewno wieczorkiem. Wyjmę od razu z tego opakowania, to będzie do wyrzucenia. E, przez internet, no bo taniej, wiadomo. E, co my tu mamy? Tu mamy mm, krem do twarzy, też z tej firmy, dlatego że ja po prostu teraz y, przestałam używać to, co Wam pokazywałam, tej, tą markę szwedzką, y, ze względu na to, że ona mnie też uczula, a tak zachwalałam, więc ja może po prostu trochę mm, <laughs> potestuję, a dopiero będę y, zachwalać. Mm, także kremik jest i jeszcze sobie kupiłam, uuu, jakie duże opakowanie, a nie, takie samo, żel myjący przeciw niedoskonałościom. Ja już Wam wcześniej pokazywałam to, co kupowałam, żel do mycia twarzy, a tutaj jest żel myjący przeciw niedoskonałościom. Chyba, nie, poczekajcie, co ja mam? Nawilżająca emulsja do mycia, o! Tego używam, a zamówiłam sobie właśnie ten. Także teraz już mam cały zestaw, no i brakowało mi kremu. Także kremik jest, pod oczy też jest i mam nadzieję, że będzie w porządku. Nie wiem, już zużyłam tak naprawdę y, połowę tego opakowania i jest fajnie, fajnie mi się to sprawdza, ale pomyślałam, że żel myjący przeciw niedoskonałościom też będzie dobry. Y, także wszystko sobie zakupiłam. Jeszcze był balsam do ciała, ale z racji, że ja mogę każdy balsam używać, nie ma z tym problemu, no to, yy, to mówię, na razie nie potrzebuję. Chciałabym coś mieć zapachowego jednak na ciele, a niestety na twarz nie mogę, bo to zaraz mnie gdzieś tam uczula. Także jestem już Kochani, zaopatrzona. Mam nadzieję, że ten krem będzie dobry. Nie wiem, zużyję cały i wtedy ocenię, ale jeśli chodzi o emulsję do mycia, to polecam, bo naprawdę wszystko jest w porządku. Jadę. Tatuś, żebyś piesków nie wypuszczał, bo jest brama otwarta.
Dobrze, ty też nie wypuszczaj piesków.
Dobra, bo mama wyjechała, także wiesz, żebyś pamiętał.
No, żegnam.
No papa. Hops. <laughs> Jowu! Ti, nie możesz jechać ze mną. Kto to tam? Kto to tam jest? Co to tam jest? No, musicie czekać. Tak? Lejdusia. Później, jak przyjadę, to pójdziemy na spacerek. Nie gryź! Au! <laughs> Dobra, jadę, kochani. Niektórzy się dziwią, dlaczego kurtki nie zakładam. Ale jak jestem w samochodzie, to jest mi ciepło. Podjeżdżam pod dom klienta i, i wchodzę od razu. Także ja już bez kurtki, ja już wiosnę poczułam. <laughs> Także jadę. Babo jedna, wstawaj! Lejduśka, wstawaj! No lady, bo ja muszę jechać. Niestety, kochani, trzeba płacić. No niestety musiałam zatankować do pełna. Powiem Wam, że bardzo lubię na zachodniej tankować, dlatego że jest bardzo miła obsługa i panowie zaraz wychodzą, pytają, czy zatankować, pomóc. Super. Na plus. Mm, ten widok to jest po prostu najpiękniejszy widok dorosłości. <laughs> Czyli pełny bak paliwa. Ach, cudnie. Pokażę Wam, co sobie kupiłam. Kupiłam sobie książkę, najnowszą pozycję Remigiusza Mroza, Bezkarny. Opowiada o tym, że... Obśliniłaś mi. <laughs> O tak naprawdę perfidnym wykorzystywaniu kobiet przez mężczyznę, który obiecuje im wspaniałe życie, bezpieczeństwo, bycie przyjacielem i tak naprawdę o tym, o czym tak naprawdę każda kobieta marzy. Walka między dobrem a złem jeszcze nigdy nie była taka osobista. Ja nigdy nie miałam do czynienia z książkami Remigiusza Mroza i pewnie jak ktoś mnie zna, to powie, jak to, przecież lubisz kryminały. Jakoś tak się złożyło, że nigdy nie miałam po prostu mm, okazji. Czy wy możecie przestać, bo ja tu o czymś opowiadam. Także opowiem coś więcej, jak przeczytam. Po prostu wpadła w moje ręce dzisiaj, jak wychodziłam z Kauflandu, weszłam, mówię, dobra, biorę, ostatnia pozycja, nawet tu gdzieś uszkodzona delikatnie, pani mówi, że no, przeprasza, ale nic nie może z tym zrobić, nie może dać zniżki, nie może nic tak naprawdę, więc mówię, Mm, ubolewałam bardzo, dlatego że y, ja bardzo szanuję książki i nie lubię, jak taka sytuacja się y, wydarza. No ale cóż, niech będzie. Mm, więc, osta- więc ją po prostu kupiłam, a kończę czytać tak naprawdę teraz książkę Dotknąć Prawdy, o której już Wam mówiłam. E, tutaj też się dzieje, naprawdę. Szczerze mówiąc, to bardzo spodobał mi się opis tej książki i dlatego ją wypożyczyłam. Ona jest chyba z dwa tysiące jedenastego roku i tutaj też się toczy walka matki o syna, który jest autystyczny, który nie radzi sobie z emocjami i... Halo, ja o czymś mówię. <laughs> Ja po prostu z nimi nie mogę. I tak naprawdę mm, kobieta, matka tego syna nie może zaakceptować y, diagnozy lekarzy i, i walczy o niego. Przepraszam bardzo, czy ja Wam przeszkadzam? Ej! One się bardzo cieszą, bo ja przyjechałam, a czekały na mnie dosyć długo. Także ten chłopiec trafił do szpitala psychiatrycznego, a teraz tak naprawdę ta matka po różnych takich nieprzyjemnych sytuacjach nie może go stamtąd wyciągnąć. Doszło też do poważnego zabójstwa i tak naprawdę teraz mm, głównym podejrzanym jest jej syn. I co dalej znajduje się w tej książce, to musicie już sami sobie y, przeczytać, bo nie chcę tutaj za dużo wątków zdradzać. Na pewno matka walczy o syna, korzysta z pomocy adwokata, y, a którego adwokata to też Was zaskoczy, y, i z detektywa. Także zachęcam Was do tej lektury i nie mogę się skupić przez nich. Zawsze miałam problem z podzielnością uwagi, a teraz tym bardziej. Wiecie o tym? Wiecie o tym? No właśnie, także idę zjeść sobie jakąś kolację, bo jestem naprawdę zmęczona. Nagadałam się dzisiaj, trochę mnie szczypie gardło. No, także yy, zachęcam Was do czytania. <laughs> E, powiem Wam, że moje pieski tak się wściekają, ale wydaje mi się, że one są po prostu głodne. Dlatego kroję im taką kiełbaskę. Ona jest przeznaczona dla psiaków i ona jest dobra jakościowo. Kupujemy ją w naszej miejscowości. E, I to nie jest taka, wiecie, typowa z Biedry, tylko naprawdę tu są porządne rzeczy w niej.
Jeszcze chciałam tam dokończyć, bo oczywiście moje psiaki nie za bardzo dały mi doprecyzować wszystkich mm, informacji dotyczących tej książki. Najbardziej mnie y, ujęło to, jak matka tego syna w tej ostatniej książce Dotknąć Prawdy mm, jest bardzo silna emocjonalnie i przede wszystkim y, fajnie by było, aby każda matka tak walczyła o swoje dziecko. Mm, to jest dla mnie po prostu niewiarygodne i myślę, że też chciałabym być w przyszłości tak silną matką. I naprawdę zachęcam Was do przeczytania, bo ogólnie ja czasami się kieruję tam nowościami, bestsellerami, ale czasami lubię sobie pójść do biblioteki. Jak mam więcej czasu, to po prostu przeczytać z tyłu te opisy i jeśli coś mnie zainteresuje, to po prostu wypożyczyć. Nie musi to być jakieś modne, nie musi to być jakieś bardzo znane. A masz jeszcze jakieś perfumy?
No, no i Jaguara mam.
Kurczę, wiesz co, byłam w Rossmannie, kupiłam dezodorant, dezodorant <laughs> i wyobraź sobie, że po prostu wyszłam.
Bywa tak.
Bywa tak. No ja mówię, kurczę, coś miałam jeszcze kupić, nie? Ale wpadłam jak burza, wpadłam jak po ogień. No i o, i poleciałam szybko na siłownię. A ludzi na siłowni? Wow, full. Wolę jednak do południa chodzić, wiesz?
No to trzeba chodzić.
No, dzisiaj nie dało rady, tatuś, żeby pójść do południa. Wiesz co, te nasze psiaki to są chyba głodne. Co ty tam robisz?
Bo mi się wydaje, że jedne proszki tu wyrzuciłem nie, niechcąco.
Gdzie? Do tego papieru?
No, bo z opakowaniem.
No to powyjmuj wszystko i najwyżej ci pomogę.
No, no to po, powoli będę patrzył.
Ale co z całym opakowaniem?
No, na przykład z całym pudełkiem, no.
Oj, tatuś, co ty się zakochałeś?
No, zakochać to się nie zakochałem.
Chodźcie, idziemy na kolacyjkę. Już wam nakładam. Przepraszam. Już wam nakładam. Hmm? Głodne pieski, tak?
Powiem Wam, że teraz, kochani, jak się troszeczkę zrobiło cieplej, to nie dajemy im w domu, bo Lady bardzo roznosi. Ja czytałam, że jak kiedyś miała zabierane przez rodzeństwo, przez grupę po prostu, to mm, proszę, Poterek, dla Ciebie troszkę więcej, bo Ty więcej jesz. Lejdusia, chodź! Jak po prostu miała zabierane przez grupę i przez y, rodzeństwo, to ona teraz się boi, że, że braknie jej tego jedzenia. No, jedźcie, jedźcie, bo tu Jadzia wam zje.
No co tam?
<laughs>
Co tam?
Dałam im, bo się zaczęły coś kręcić.
A może głodne.
Co mamusia tam robi na tym ogródku?
E, wsadziłam bób i pietruszkę.
No. Bób i pietruszkę. A powiedz mi, mamusiu, wsiałaś.
Siałam, tak. No, no.
Znalazłaś w końcu?
Tak, <laughs> to zostawiłam, zostawiłam.
Gdzie ty schowałaś? Mama czasami tak coś sobie ukryje, ja nie wiem po co ukrywasz.
A no wzięłam i, i sobie zapodziałam.
Chciałam ci powiedzieć, że gdybyś miała ochotę się przejechać moim samochodem, to jest do pełna zatankowany.
No. Aha, no dziękuję.
Także jak będziesz jechała po ziarno, to, to proszę bardzo.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Prysznic wzięty, fajnie tak po całym dniu rozgrzać się i tak z siebie zrzucić takie napięcie. Nie wiem, czy Wy też macie takie wrażenie. Teraz nałożę sobie ten krem i, i zobaczymy. Powiem Wam, że ten żel do niedoskonałości jest taki, wiadomo, bezwonny jest to zapach, ale mimo wszystko ma jakiś taki dziwny, nie wiem, coś takiego w sobie dziwnego. Takiego plastikowego? Nie wiem, jak to określić nawet. No nic. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko sprawdzało. Krem nałożony. Dużej zawartości nie chcę nakładać. Mam jeszcze krem pod oczy. W sumie to on tak średnio był mi potrzebny, ale był w zestawie, było taniej. Mówię, dobra, będzie potrzebny jednak. <laughs> Dajcie znać, czy używacie tego typu kosmetyków. To nie jest żadna reklama, tylko tak jak mówię, znacie mnie, przynajmniej co niektórzy, i wiecie, że nigdy nie miałam problemów z cerą. Na pewno ten krem szwedzki Zachwalałam, wypróbuję, dopiero będę się wypowiadać. Ale przy okazji pokazuję Wam, jakich kosmetyków używam i może kogoś to po prostu zainteresuje. Mam przynajmniej taką nadzieję. Płynu micelarnego też już nie używam, po prostu tego, co Wam pokazałam, żeby zmyć makijaż. Także tego już nie używam, używam to tylko do ciała, a do twarzy tylko to, co Wam pokazałam. Gotowa. Mogę się kłaść do łóżka. A kto mnie tu odwiedził? Dzień dobry.
Dobry.
Poterku.
Poterek.
Co on się tak złości?
Nie wiem, nie wolno. O, polizał mnie, widzisz, no.
On jest, on jest po prostu zmęczony po całym dniu.
Zmęczony jestem, tak? Dobry piesiu taki.
On nie lubi kochania, jak się go wieczorem przytula.
No.
<laughs> A słodzinka jak śpi?
No. Ojej, ale patrz.
Patrzy.
Dobry piesiu. Już, no już, już nie przeszkadzaj.
On nie lubi wieczorem takich przytulasków.
No nie, nie.
Także Jadziu, jutro rano.
Pogadamy jutro. Tak. Tak.
<laughs>
No.
Ale jest kulturalny.
Hej.
Przysłonisz mi, mamusiu?
Dobrze.
Dobranoc.
Pa, pa.
I dziękuję wzajemnie.
Dobrej nocki.
Pa. <laughs> Kochani, tak wczoraj po prostu yy, do późnej nocy czytałam książkę i mega. Naprawdę to, co się pod koniec wydarzyło w książce Dotknąć Prawdy, to trzeba mieć naprawdę silne nerwy. Yy, idę oddać moje dwie książki. Ostatni tom yy, Powrót do Jagodna yy, Karoliny Wilczyńskiej, no i Dotknąć Prawdy. I na razie nic nie wypożyczam, bo kupiłam książkę Remigiusza Mroza, a nie chcę po prostu blokować komuś książek. Także szybka sprawa do załatwienia i jadę dalej. Weszłam jeszcze, żeby Wam pokazać, ile u nas jest w ogóle książek Remigiusza Mroza. I ja sobie też zrobię zdjęcie. Jak czegoś nie będzie, a coś mnie zainteresuje, na przykład w księgarni, to po prostu sobie kupię. Zobaczcie, ile tego jest. Naprawdę, nasza biblioteka jest świetnie zaopatrzona. Na górze też są jego pozycje. Naprawdę sporo jest tych książek.
Ja, kochani, jadę na siłownię, a później wracam do domu, bo mam zajęcia online z trzema uczniami, także dzisiaj z domku, ale w tym czasie sobie po prostu poćwiczę, bo o tej godzinie też jest fajnie, bo jest mniej osób, ale jeszcze muszę sobie jakąś koszulkę kupić na siłkę i skarpetki, bo mi gdzieś poginęły. No miałam ochotę coś wypożyczyć, ale tak jak mówię, na razie sobie kupiłam, a nie chcę komuś po prostu blokować książek, bo w tym czasie ktoś może przeczytać, prawda? Myślę, że dwa dni i, i przeczytam tamtą książkę. A tą, co kupiłam, to jest w ogóle najnowsza jego książka, bo ktoś pytał yy, na Instagramie, że co to jest w ogóle? Ja czytam wszystkie książki, a tego nie znam. No to jest właśnie najnowsza. Mówiłam, że na razie nie będę kupowała ubrań, dopóki nie schudnę, ale schudłam trzy kilo. <laughs> Mimo wszystko niektóre koszulki są na mnie za ciasne, więc tych koszulek mam, nie wiem, trzy, a chodzę praktycznie codziennie na siłkę, więc muszę po prostu sobie jakąś koszulkę kupić i koniecznie skarpetki, bo cały czas gdzieś mi giną. Tutaj parę razy oglądałam się w tej koszulce, ale od początku coś mi nie pasowała. Była przyciasna, w ogóle ten kolor nie pasuje do mnie moim zdaniem. Ja wolę czarny zdecydowanie. O, i tutaj jestem zadowolona. Myślę, że ta jest spoko. Ładnie leży. Czarna. Fajna. Jak ja lubię przychodzić tutaj na ulicę e, Pocztową. To jest ulica Pocztowa, czy to jest Łazienna? Nie wiem, zawsze mylę te dwie ulice, ale tutaj jest ten sklep sportowy cztery F i w ogóle tu są różne marki sportowe i tu jest po prostu e, tak obsługa pomocna. Pani właścicielka to już mnie zna tak naprawdę od małego. Zawsze tu przychodziłam z moją mamą. E, wybrałam tą czarną koszulkę, jest ona z firmy C M P, czy jakoś tak, nigdy jej nie miałam, jakaś to jest włoska marka, ale naprawdę powiem Wam, że fajnie leży. Zapłaciłam sto czterdzieści złotych, jeszcze kupiłam sobie skarpetki, bo poginęły, nie mam skarpetek. <laughs> Ty wzięłam sobie z cztery F, takie troszkę cieńsze, bo zrobiło się ciepło, także jadę na siłownię. Także proszę bardzo. Hmm, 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 nieźle. Ja to myślałam, że gwiazdy internetu, gwiazdy e, TikToka to nie dostają mandatów. Może oni po prostu nie wiedzą, kim ja jestem. <laughs> Oczywiście żartuję. E, ale to i tak mi nie popsuje humoru. Jest piękne słoneczko, idę na trening. Trudno, za swoje błędy trzeba płacić. pięćdziesiąt złotych. Muszę pamiętać, żeby dziś zrobić przelew, żeby mi nie zabrali stówy. Dajcie spokój. No ładnie ze mną pogrywają. Cześć.
Hej. Także jak oni się mnie nie boją, to ja nie wiem. Co to ma być w ogóle? Pytacie o te okulary. Oj. Ja je kupiłam, kochani, w House'ie. W tamtym roku, czy w Kropie, jakoś tak. Fajne są, naprawdę, bardzo je lubię, ale dostaję strasznie dużo pytań. Jak się zaczyna ten okres słoneczny. Gdzie ty je kupiłaś? Gdzie ty je kupiłaś? No to właśnie tam, a poszłam po coś innego i to tak właśnie jest. Także przebieram się i ćwiczę. Ja pierdzielę, pięćdziesiąt złotych, no. Ja bym sobie po prostu życie ułożyła inaczej za to pięćdziesiąt złotych. A szedł taki pan, powiem wam, i się tak do mnie uśmiechał, fajny, taki przystojny. Już wiem dlaczego. Może to on mi włożył. Jak on mógł w ogóle? Dobra, w okularach ćwiczyć przecież nie będę. Przestań się już, Ewa, chwalić. Ech, także taką mam koszuleczkę. Wiecie, że to jest S K? A to jest jak L K. Fajna jest ta koszulka, ale to już proszę mnie nie podglądać, już się przebieram. Z panią poprosiłam, żeby mi obcięła metki. O, ale fajna, naprawdę. Mega. Taka, wiecie, prosta, ale fajna, nie za długa, nie za szeroka. Buty, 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 bo ja mam szacunek do pracowników siłowni, bo ktoś mi tam zarzucił, że nie mam, yy, bo nie zmieniam. Po prostu zapomniałam, no każdemu się może zdarzyć, tak? Moje buciczki. Ale powiem Wam, że zamówiłam sobie teraz New Balance do biegania, bo mam pewien cel. Ale to się dowiecie niedługo o nim. Chociaż nie, ja już mówiłam o tym biegu, że chcę wystartować, dlatego yy, lepsze buty sobie też zamówiłam. O! Dobra, jestem gotowa. Nie ma dużo ludzi. Fajnie, właśnie o tej porze najbardziej lubię. No ale nie zawsze się tak składa, żeby o tej przyjechać. Dobra. A gdzie jest kluczyk? Nie ma tu kluczyka? Holender. No muszę przenieść te rzeczy. Ja to nie wiem. Roboty tyle. Poprzekładać, poprzestawiać. Oj, Boże, Boże.
Żeby mi się tu nikt nie włamał do tych moich cennych rzeczy. Ciepło jest dziś naprawdę. Mam dość... No sami zobaczcie, jaka ładna jest ta koszulka. Fajna. Bardzo mi się podoba. Tak szczupło w niej wyglądam. <laughs> A to najważniejsze. Dobra, idę. Powiem wam, że wczoraj na przykład źle mi się ćwiczyło. W ogóle na tym orbitreku tak... O Jezu, że ledwo co dałam radę, a dzisiaj? Nie, nie wiem, czy to ten mandat. <laughs> Ach. Patrzcie, nawet się trochę zgrzałam. Ach, robimy formę. Dałam sobie niezły wycisk. Orbitrek, bieżnia pod nachyleniem i powiem Wam, że siłownia naprawdę fajnie robi też na głowę, bo człowiek jest taki wyciszony, wszystkie te negatywne emocje gdzieś tam e, po człowieku spływają, że tak powiem. Niesamowite jest też to, że sport nie jest tylko dobry na zdrowie fizyczne, ale też psychiczne, bo ja sama zauważyłam, że odkąd teraz chodzę na siłownię, to lepiej się czuję, jestem wyciszona, nie przejmuję się pewnymi rzeczami, treściami w sieci i jestem przede wszystkim bardziej zmotywowana do działania. I też bardzo dziękuję za pozytywne wiadomości, które do nas piszecie. Jeśli taki vlog Wam się podobał, to oczywiście lajkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco z innymi vlogami. A jeśli chcielibyście coś jeszcze zobaczyć na naszym kanale, to zachęcam do pisania. Wiem, że na pewno ogród mamy, bo ktoś pisał więcej ćwiczeń z siłowni i, i też się cieszę, że Was w ten sposób motywuję. Chudnę wolno, dlatego że robię to ponownie. Więc na pewno... Na pewno popełniłam trochę błędów i teraz staram się je naprawić, ale takie jest powiedzenie, że człowiek uczy się na błędach. No niestety na cudzych się nie da, tylko na swoich. Także trzymajcie się, buziaczki, pa! <laughs> Przyjechałam do domu, zjadłam obiad i powiem, kochani, Wam, że mnie nie lubią w tych końskich. Najpierw mandat, mamo, wyobraź sobie. A później czytam taką oto informację. Nie widzisz zakaz parkowania, Matole?
Jak można tak do pięknej kobiety pisać? Ja, ja się pytam. Oczywiście, że widziałam. Tylko że yy, ja już widziałam, że towar dostarczyli. No to ileż razy oni będą ten towar dostarczać? To sobie pomyślałam, że już nie będą go dostarczać. Okej, może być, nie widzisz zakaz parkowania. Yy, prosimy o, nie wiem, o rozważenie naszej prośby czy coś, a nie matole od razu.
No to tylko świadczy o kulturze tej osoby.
Ja wiem, no dobrze, nie powinnam, ale po co od razu matole?
O. Widocznie nie zna innych wyrazów.
Dajcie spokój. Świat się kończy. Bo byście nie uwierzyli, kochani. Proszę bardzo.
Chociaż ładny charakter?
Nie wiem, oceń jako nauczycielka.
Pokaż. Mm. W cudzysłowiu.
Ale ładny ten charakter?
W cudzysłowie wzięte, no. Ale ja wiem, takie sobie.
No oczywiście.
Takie sobie. To tylko świadczy o poziomie tej osoby. I tyle.
No, no.
I wszystko na temat.
Bo można popełnić błąd, ale